Od wyjścia z internowania informuję, że na nielegalne finansowanie kampanii wyborczej przed pierwszą turą poszły setki tysięcy złotych. Przeznaczały je organizacje osobowo powiązane ze środowiskiem Koalicji Obywatelskiej.
To bardzo charakterystyczne, że w debacie nad, nad czystością finansowania kampanii wyborczej pana Kaczyńskiego reprezentuje Matecki, któremu oni dali dwanaście milionów złotych.
Wysoki Sejmie, kartka z kalendarza pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku. Rafał Trzaskowski mówił, że ryzyko wzrostu cen jest zerowe.
Państwo, wnioski formalne. Co zrobisz? Ja, pan poseł Jarosław Sachajko. Tęskniłem.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Składam wniosek formalny o przerwę i informację pana premiera w sprawie nielegalnego finansowania kampanii wyborczej. Panie premierze, nieobecny panie premierze, aby utrzymać władzę, posuwa się pan do bezprawnych metod. Fundacja Akcja Demokracja kierowana jest przez byłego asystenta pani poseł z Platformy Obywatelskiej, którego Rafał Trzaskowski zapraszał na swój kampus oraz obsypywał nagrodami. Aby się odwdzięczyć, w tej chwili wydał ten pan setki tysięcy złotych na spoty polityczne promujące obóz Platformy Obywatelskiej bez oznaczania komitetu oraz źródeł finansowania. Jest to ordynarne złamanie prawa, a podległe służby panu premierowi chronią ten układ. Panie premierze, pod pana rządami uczciwe wybory to farsa i kolejny dowód, iż wprowadza pan atrapę demokracji, w której w wyborach mają decydować deweloperzy, windykatorzy i tajne służby.
Dziękuję, panie pośle.
Drodzy Polacy, nie dajcie ukraść sobie wyborów.
Dziękuję, panie pośle.
Ja zagłosuję na Karola Nawrockiego.
Był wniosek o przerwę. Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Matecki ma wniosek przeciwny. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek przeciwny. Nie powinniście się tłumaczyć, tylko wycofać swojego kandydata. Dlaczego? Od wyjścia z internowania informuję, że na nielegalne finansowanie kampanii wyborczej przed pierwszą turą poszły setki tysięcy złotych. Przeznaczały je organizacje osobowo powiązane ze środowiskiem Koalicji Obywatelskiej. Hejterskie spoty uderzające w kandydatów Nawrockiego, Mentzena i Brauna, ale również wprost wspierające Trzaskowskiego. Publikowane były przez organizacje finansowane ze spółek Skarbu Państwa i z zagranicy. Gdzie jest N A S K? Gdzie P K W? Gdzie A B W? Gdzie prokuratura? Wszystkie te instytucje od dawna wiedzą o nielegalnym finansowaniu kampanii przez środowiska sprzyjające Trzaskowskiemu. Pytanie, czy nie robią tego celowo? Domagamy się wyjaśnień w sprawie nielegalnego finansowania kampanii, wyjaśnień powiązań Małgorzaty Trzaskowskiej z kierownictwem Fundacji Twój Głos jest Ważny. Dziś cała Polska krzyczy, byle nie Trzaskowski. Zapraszam na jutrzejszy parlamentarny zespół przeciwdziałania bezprawiu Bezpieczna Polska, gdzie przedstawimy szeroko informacje na ten temat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Został zgłoszony formalny wniosek o przerwę. Poddaję go pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dziesięciu posłów, za stu osiemdziesięciu siedmiu, przeciw dwustu dwudziestu trzech. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Jako kolejny rozumiem, że w imieniu Koalicji Obywatelskiej pan poseł Sławomir Nitras. Bardzo proszę.
Wysoki Sejmie, panie, panie prezesie Kaczyński, panie Kaczyński, to bardzo charakterystyczne, że w debacie nad, nad czystością finansowania kampanii wyborczej pana Kaczyńskiego reprezentuje Matecki, któremu oni dali dwanaście milionów złotych, dwanaście milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości, za które on zrobił sobie banery, plakaty, reklamy w internecie. Jak panu, panie Kaczyński, nie wstyd, że pan publicznych pieniędzy użył do tego, żeby kogoś takiego wprowadzić do Sejmu? Jak panu nie wstyd? Tego człowieka, jak każdego nieuczciwego człowieka, czeka prokurator, sąd i więzienie. To czeka pana Mateckiego, podobnie jak wszystkich innych polityków PiSu, którzy finansowali z budżetu państwa kampanię wyborczą. Takie towarzystwo wprowadził pan Kaczyński do Sejmu. Wy nie znacie słowa uczciwość. Wy nie znacie słowa przyzwoitość. Dla was gwizdnąć kawalerkę starszemu człowiekowi to jest jak pstryknąć. To jest jak pstryknąć.
Dziękuję, panie pośle.
To są tacy ludzie. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Pan poseł Roman Fritz, niezrzeszony. Bardzo proszę, panie pośle. To prawda, że padło, ale nie mam wrażenia, że został pan niewłaściwie zrozumiany. W związku z powyższym nie ma... Ale no, musi pan niestety polegać na mojej intuicji w tym względzie. Pan poseł Roman Fritz, niezrzeszony. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Żałuję, że nie ma pana ministra obrony narodowej. Dwa tygodnie temu zarzucił mi kłamstwa i to nie byle jakie, bo cytuję, ordynarne kłamstwa. Tutaj jest ten słynny dokument, który zaprezentowałem, datowany na siódmego lutego bieżącego roku, a podpisany przez generała dywizji Dariusza Malinowskiego. Panie ministrze obrony narodowej Kosiniak-Kamysz, w którym miejscu pan generał dywizji Malinowski skłamał i to w sposób ordynarny? Cytuję, napisał tak. W związku z koniecznością uregulowania wymagań, jakim mają sprostać żołnierze Sił Zbrojnych R P, kierowani do realizacji zadań na obszarze Ukrainy lub kierowani do pełnienia służby w komórkach odpowiedzialnych za pomoc, koordynację i szkolenie Sił Zbrojnych Ukrainy. Gdzie tu jest miejsce? Mowa o ataszacie w Kijowie. A może kłamie generał w stanie spoczynku Keith Kellogg, główny doradca Donalda Trumpa, jeżeli chodzi o sprawy ukraińskie? Wnoszę w sposób formalny o odroczenie obrad i informację ministra obrony narodowej na ten temat. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Skalik zgłaszał się do wniosku później, ale rozumiem, że pan teraz chce zgłosić, wniosek przeciwny chce zgłosić teraz. Dobrze, bardzo proszę, to później już pan nie będzie zgłaszał. A jako kolejny będzie pan Adrian Zandberg, koło Razem. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W czwartek, piętnastego maja, na trzy dni przed terminem wyborów, byłem świadkiem niecodziennego wydarzenia. Szanowny pan marszałek Szymon Hołownia po zakończeniu swojej konferencji prasowej zmierzał do gabinetu. I cóż się stało? Wchodząc po schodach, skierował wzrok w kierunku dziennikarzy siedzących przy stolikach prasowych i zaczął kilku z imienia i nazwiska przywoływać i zwracać im uwagę głośnym, głośno, dlaczego nie byli obecni na jego konferencji prasowej. I szanowni państwo, czy na trzy dni przed wyborami do marszałka Szymona Hołowni dochodziła perspektywa porażki wyborczej i nie wytrzymał ciśnienia tej perspektywy? Marszałek Szymon Hołownia, nie wyszło mu wdeptywanie Putina w ziemię. Niestety zaczął
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dla pana informacji, e, jestem człowiekiem e, znanym z tego, że utrzymuję przyjazne stosunki również z dziennikarzami, którzy koniecznie musicie to przegłosować. Złóżcie wniosek, bardzo proszę, żebyśmy mogli rozpatrzyć go na następnym posiedzeniu Sejmu. Wybierzecie nowego marszałka. Panie pośle Skalik, poczucie humoru, dobre relacje między ludźmi, uśmiech, to są te rzeczy, które w Sejmie mają miejsce. Jak pan chce się gdzieś doszukiwać spisków, To proszę naprawdę nie u mnie. A jeżeli pan chce wyrazić mi współczucie w związku z tym, co zaszło w pierwszej turze wyborów, księga kondolencyjna jest w moim gabinecie. Bardzo proszę z załącznikiem, jak to się mówi u nas na Podlasiu, z reklamówką. Jestem chętny pana przyjąć. Zwrócę się do pana czule i po nazwisku. Dziękuję, proszę usiąść. Ja wiem, że pan się tak boi o Władimira Putina, że musi pan wspomnieć o tym za każdym razem. Ja mam co do niego inne uczucia. A póki co chciałem pozdrowić uczniów z Liceum Sztuk Plastycznych we Wrocławiu, których zaprosił do Sejmu pan poseł Michał Jaros. Bardzo się cieszymy, że jesteście. Pan poseł... A nie, wniosek o odroczenie był. Dobrze. Głosujemy wniosek o odroczenie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu szesnastu posłów, za stu dziewięćdziesięciu, przeciw dwustu dwudziestu sześciu. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Pan poseł Adrian Zandberg w imieniu koła Razem. Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, pokrzyczeliście już państwo na siebie. Pan Matecki z panem Nitrasem rytualnie powysyłali się do więzienia. To może dla odmiany porozmawiamy o sprawach ludzi, a konkretnie o sprawach tej grupy, która naprawdę ma w życiu ciężko, ma w życiu pod górkę, której strona rządowa obiecała, że w ciągu stu dni ich sprawa, sprawa asystencji osobistej zostanie załatwiona. Minęło pięćset dni i ciągle nie została załatwiona. Ja mam pytanie do strony rządowej, a konkretnie rzecz biorąc do pana ministra finansów i do Platformy Obywatelskiej. Kto i dlaczego blokuje ten projekt? Dlaczego ludzie, którzy naprawdę mają w życiu ciężko, kolejne dni, tygodnie, miesiące, zaraz będzie lata, będą czekali na oczywistość, cywilizacyjną oczywistość, do której zobowiązuje nas konwencja podpisana przez Polskę kilkanaście lat temu. I ciągle nie mogą się doczekać na to, żeście tę naprawdę elementarną obietnicę zrealizowali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam pytanie, dlaczego nie pytacie Polaków o to, czy chcą kolejnego, kolejny wspólny europejski dług? Do tej pory szantażują nas jeszcze przecież funduszem covidowym. Ostatnio się dowiedzieliśmy, że wyeliminowano Polskę z Europejskiego Programu Przemysłu Obronnego. Mówił o tym nawet wasz europoseł Halicki. Podobnie prawdopodobnie będzie także z programem SAFE. Dlatego Mam pytanie, dlaczego o to wszystkiego nie pytacie Polaków? Dlaczego mieliście być przecież tą siłą, która nie zostanie ograna na, na europejskich salonach, a okazuje się, że tak naprawdę sprzedajecie polską suwerenność, polską obronę narodową. Za co? Żeby tylko i wyłącznie właśnie Bundeswehra i armia francuska na tym funduszu korzystały. Pytam o to, proszę tutaj ministra obrony narodowej o tym, żeby to Polakom wytłumaczył.
Dziękuję bardzo. Poseł Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość, jako ostatni.
Wysoki Sejmie, kartka z kalendarza pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku. Rafał Trzaskowski mówił, że ryzyko wzrostu cen jest zerowe. Po tym jak dwudziestego czwartego października ra-, razem z panią Ewą Kopacz jako minister do spraw europejskich Rafał Trzaskowski zgodził się na drugi pakiet klimatyczny na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Pokażcie mi jedną polską rodzinę, jednego polskiego przedsiębiorcę, jednego polskiego rolnika. Może pan Władysław Kosiniak-Kamysz by pokazał, który płaci mniej za rachunek za energię elektryczną. Nie ma takiego. Ale na szczęście dzisiaj od godziny dwunastej Trybunał Konstytucyjny może Polskę uwolnić od tego koszmaru, od koszmaru wysokich cen energii. Rachunki mogą być niższe, tak jak mówi Karol Nawrocki, o trzydzieści do czterdziestu procent. Myśmy zaskarżyli ten pakiet klimatyczny do T S U E, T S U E nas okradło, sprawa weta, ale poszliśmy do Trybunału Konstytucyjnego, bo my mówimy po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy i w przeciwieństwie do tego radykalnego lewicowca Rafała Trzaskowskiego, który mówi o aborcji i mówi o języku śląskim, my mówimy o tym, co jest ważne dla Polaków. O drożyźnie. My chcemy niskich cen energii, my chcemy, aby Polacy mogli płacić jak najmniej za rachunki za energię elektryczną.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na tym wyczerpaliśmy.